Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
W dzisiejszych czytaniach z uroczystości zesłania Ducha Świętego nie pada słowo miłosierdzie. Nawet wśród tych owoców Ducha Świętego w nas, które wymienia święty Paweł w liście do Galatów, padło słowo miłość, padło słowo łagodność, ale słowa wprost słowa miłosierdzie nie usłyszeliśmy. To słowo jest ukryte w innym, które pada w Ewangelii. Tym słowem jest słowo paraklet. Dawniej starsi pamiętają, w tym miejscu zawsze było słowo pocieszyciel w starych przekładach, w starszych lekcjonarzach. Grecki tekst był oddawany słowem pocieszyciel. Gdy przyjdzie pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, będzie świadczył o mnie. Duch pocieszyciel.
W nowym przekładzie lekcjonarza, tak też wszyscy nasi polscy biskupi zadecydowali, żeby jednak nie oddawać tego greckiego słowa słowem pocieszyciel, tylko takim spolszczonym słowem paraklet, wprost z greckiego słowa parakletos. Parakletos. Samo to tłumaczenie pocieszyciel jest trochę za wąskim tłumaczeniem. Nie? Nie za bardzo wiemy, jaka to jest ta sytuacja, w której Duch Święty miałby nas pocieszać. A to greckie słowo parakletos, ono tę sytuację nam przybliża. Mianowicie parakletos znaczy tyle, co zawołany do, zawołany w pobliże. Kletos to jest przywołany, para blisko. Gdybyśmy chcieli przetłumaczyć to na łacinę, to byśmy to oddali takim sformułowaniem ad vocatus. Vocatus, przywołany, ad, blisko, do mnie. Advocatus. To jest takie dosłowne tłumaczenie tego parakletos. Więc gdybyśmy chcieli dosłownie tłumaczyć na język polski, to byśmy musieli właśnie użyć słowa obrońca albo dosłownie adwokat. Adwokat. Nie wiem, kto z was potrzebuje adwokata. A ja tak. Ja tak. Wiele razy w życiu. Potrzebujemy adwokata wtedy, kiedy jesteśmy skonfrontowani z własnym przestępstwem, jak ktoś chce powiedzieć, albo z własną winą, albo jak chcemy powiedzieć językiem kościelnym, z własnym grzechem. Tak. Kiedy dopuszczę się grzechu, jedno jest pewne, na pewno mam oskarżyciela. Na pewno mam oskarżyciela. Ale równie pewne jest to, że bardzo bym chciał mieć przy sobie adwokata. Kogoś, kto stanie przy mnie w sytuacji mojego grzechu, nie zostawi mnie samego w sytuacji mojego grzechu.
Myślę, że też dobrze rozumiecie z drugiej strony, że łatwo się stoi przy człowieku, którego wszyscy podziwiają, ale stanąć przy człowieku, który jest ciężkim grzesznikiem i a jeszcze, tak jak teraz bywa dość często, publicznym grzesznikiem, nie? Stanąć przy nim, stanąć przy jego boku w taki sposób, jaki to robi Duch Święty, żeby było jasne. To nie jest takie może oczywiste, nie jest łatwe. Więc Duch jest tym, który mnie pociesza, który mnie broni w sytuacji mojego grzechu. Ale pociesza mnie właśnie w ten sposób, że, że nie zostawia mnie samego z moim grzechem. Takie było myślenie kiedyś w Kościele o sakramencie pokuty. Praktyka pokutna w starożytnym Kościele miała kształt praktyki pokutnej publicznej. Nie? W starożytnym Kościele grzesznik był wszystkim znany. Nawet nie musiał o tym wiele mówić, to zależało, to, to było widać po tym na przykład, czy stoi, czy klęczy, albo w którym miejscu Kościoła stoi. Sobór w Nicei, trzysta dwudziesty piąty rok, pierwszy sobór wielki Kościoła, dzielił pokutników na takie cztery grupy. Nie? Pierwszą grupę nazywano płaczącymi, to byli ci, co stali za Kościołem. Nie wolno im było wejść do środka. Była druga grupa, którą nazywano słuchającymi. To byli ci, którzy mieli prawo być w przedsionku Kościoła i cieszyć się, że dokąd jest liturgia słowa, tak jak teraz, to drzwi między przedsionkiem a nawą Kościoła były otwarte. Więc mogli uczestniczyć w tej liturgii, bo mogli słuchać, dlatego ich nazywano słuchającymi. I potem była trzecia grupa, którą nazywano klęczącymi. To oni mieliby prawo być już tu w środku, ale zwłaszcza w tym czasie, który teraz kończymy, w okresie wielkanocnym, byliby jedynymi ludźmi, którzy by musieli klęczeć na liturgii. Starożytni chrześcijanie zasadniczo modlili się na stojąco, bo jeśli jesteś wolnym człowiekiem, a jesteś wolnym, bo Chrystus cię odkupił i doświadczasz tej wolności, to stój.
Natomiast jak nie jesteś wolny, jak nie jesteś wolny, jak jesteś zniewolony przez grzech, a to, to klękaj. Nie masz prawa stać. To, co powinieneś zrobić, to się właśnie zredukować o połowę i klęknąć. Jeszcze była czwarta grupa, którą nazwano współstojącymi. To byli tacy ludzie, którzy byli jakby na zakończeniu już pokuty i to, co ich odróżniało od reszty zgromadzenia, to to, że nie mogli podejść, nie mogli przyjąć Komunii Świętej. Ale zwłaszcza te pierwsze trzy grupy to były, to byli ludzie, którzy byli wszystkim znani we wspólnocie. Wyobrażacie to sobie, że idziecie na Eucharystię i tak mijacie najpierw tych, co są za kościołem, potem tych, co są w przedsionku, potem mijacie tych, co klęczą z tyłu i, i dochodzicie do ołtarza. Jakie byście mieli emocje? Dobre samopoczucie, że nie, nie jesteście za kościołem? To nie o to szło, żeby po drodze na Eucharystię doświadczyć pychy nad pychami, nie? Że aha, a ja tu jestem święty. Nie. Szło o to, że kiedy mijałeś tych wszystkich ludzi, to przypatrywałeś się im uważnie, żeby się stać, to jest dosłowny cytat z pisarza, który się na, który miał, nazwał się Tertulian, żył pod koniec drugiego wieku, żeby się stać ich ambasadorami przed Bogiem. Jeśli mogę być przy ołtarzu, jeśli mogę przyjmować Eucharystię, to jestem ambasadorem przed Bogiem, nie? Tych wszystkich, których minąłem, którzy nie mogą podejść. To nie ma we mnie żadnego poczucia wyższości, za to jest ogromne poczucie odpowiedzialności za każdego, którego minąłem. Niosę go w sobie do ołtarza. Przedstawiam go Panu. Nie. Jestem Jego ambasador, ambasadorem przed Bogiem. Zawsze gdzieś tam we mnie to mocno rezonuje, że człowiekiem, który to napisał, właśnie był ów Tertulian, jeden z największych radykałów chrześcijaństwa w starożytności. Nie? Człowiek tak radykalny, że w końcu, nie, nie, nie powiedziałem święty Tertulian, bo świętym nie został. Był moment, kiedy trzasnął drzwiami, poszedł z kościoła.
Bo mu się ten Kościół wydawał zbyt laksystyczny, nie? Za łatwy, za bardzo obniżający poprzeczkę. Więc i ten taki właśnie skrajny radykał nie miał w sobie żadnego potępienia w stosunku do grzesznika, tylko miał to poczucie, wchodzisz na Eucharystię, nieś ze sobą tych wszystkich, którzy są grzesznikami. Ale e, chcielibyście takiego Kościoła? Odpowiedź nie jest taka prosta, nie? Bo wszyscy się przyzwyczaili do tego, że o, tu jest konfesjonał, tam ksiądz siedzi, to dobrze. Nie. Lepszy byłby gdzieś tam w kącie. Nie? Najbardziej oblegane są konfesjonały pod chórem. Nie? Ten to taki strasznie na widoku jest. <laughs> Tak. Najlepsze są te konfesjonały, nikogo nie widać. Idziesz, mówisz na ucho, ksiądz ci odpowiada na ucho, a potem też nikt nie widzi tej pokuty, którą wypełniasz. I wszyscy są szczęśliwi, bo, bo się czują uszanowani, bo w ten sposób jest zabezpieczone moje dobre imię. Nikt nic nie wie o moich grzechach, ja nie wiem o, o, o waszych, wy nie wiecie nic o moich. To wszystko wygląda bardzo tak po ludzku racjonalnie, tak, tylko tyle, że efekt końcowy jest taki, że ja zostaję ze swoimi grzechami sam i wy zostajecie ze swoimi grzechami sami. To była niesłychana dojrzałość tego pierwotnego Kościoła, stać przy grzeszniku, bo być jego nawet nie tylko adwokatem, tylko właśnie jego ambasadorem przed Panem. To jest funkcja Ducha Świętego i w tym nie ma, słuchajcie, żadnej łatwizny, ani w tym nie ma e, żadnego zaprzeczania grzechowi, bo Pan Jezus e, nieco dalej w tym samym fragmencie Ewangelii, tylko on dzisiaj jest przeskoczony w naszej liturgii, mówi, że Duch, kiedy przyjdzie, to przekona świat o grzechu. Więc pierwsza funkcja tego ducha, który jest adwokatem, to nie jest mówienie człowiekowi, nie, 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 nie masz żadnych grzechów, w ogóle to jesteś święty, cudowny, fantastyczny, tylko ludzie się mylą w podejściu do ciebie. Nie. Ten duch przekonuje o grzechu. Pierwsza funkcja tego adwokata to jest powiedzieć mi w oczy, jesteś grzesznikiem, jesteś grzesznikiem, jesteś winny. Nie udawaj, że jesteś niewinny.
Natomiast to, w jaki sposób On to czyni, w jaki sposób przekonuje mnie o grzechu, jest niezwykłe. To znaczy, czyni to tak, że ja odzyskuję poczucie godności, a nie tracę go. A nie tracę go. Nie czuję się sponiewierany, nie czuję się poniżony. Sam powinienem się upokorzyć, tak, ale Bóg mnie nigdy nie upokarza. Ale Duch Święty nigdy mną nie poniewiera, a już zwłaszcza wtedy, kiedy mi mówi, jesteś grzesznikiem. Nigdy mnie nie poniewiera. Ta działa, takie działanie Ducha Świętego się łączy przede wszystkim z sakramentem pokuty i yy, właściwie Ewangelią, która pewnie w tym kościele jest ulubiona, jest Ewangelia z Białej Niedzieli, z, z Ewangelii Jana. Pamiętacie, jak Jezus zmartwychwstały przychodzi do wieczernika i, i co robi? Tchnie ducha. Nie? W relacji świętego Jana zesłanie Ducha Świętego jest zmartwychwstanie. Święty Łukasz rozpisuje ten cały okres na pięćdziesiąt dni. Natomiast u świętego Jana Jezus przychodzi wieczór zmartwychwstania i tchnie na apostołów. Weźmijcie Ducha Świętego. I zaraz następne zdanie, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone. Nie? Duch jest na odpuszczenie grzechów. Ten, który przekonuje świat o grzechu, jest na odpuszczenie grzechów. I jest obrońcą, jest adwokatem grzesznika. Ksiądz prałat mówił, że to jest niedziela świadków miłosierdzia, więc powinienem powiedzieć świadectwo, a nie wymądrzać się. Gdybym miał powiedzieć świadectwo, to powiem, że moje dojrzałe życie chrześcijańskie się rozciąga między dwoma spowiedziami. Rzeczywiście, między dwoma spowiedziami. Pierwszą spowiedź taką przeżyłem jako bardzo młody chłopak. Chyba było jeszcze w podstawówce. Ale to był jedna z takich spowiedzi, której się strasznie bałem. Wiedziałem, że popełniłem takie grzechy, co do których nie będę nawet wiedział, jak je wyznać na tej spowiedzi. I, i szedłem z takim strasznym strachem do spowiedzi. Poszedłem w Krakowie do Dominikanów.
Powiedziałem wszystko, owszem, powiedziałem wszystko. Byłem przerażony sobą. I usłyszałem za drugiej strony kratki jedno zdanie. Jakiś stary dominikanin, mądry dominikanin powiedział mi tak: dziecko, jesteś niedaleko od Królestwa Niebieskiego. Znaczy, słuchajcie, ja wyszedłem z tego kościoła, myślę, że się unosiłem nad ziemią jakieś pół metra <laughs> i tak, tak wracałem do domu, tak właściwie lecąc bardziej niż chodząc. Nie? I y, z całego okresu mojego dzieciństwa i młodości to jest jedyna spowiedź, którą pamiętam. Duch Święty jest łaskaw, nie zapamiętałem żadnej takiej spowiedzi, w której by się nade mną jakiś ksiądz za przeproszeniem wyżywał. A tę spowiedź pamiętam do dzisiaj. Takie doświadczenie jakiegoś niesłychanego szacunku w sytuacji, kiedy miałem poczucie, nie mam prawa w ogóle do tego, żeby być uszanowany. Dziecko, jesteś niedaleko od Królestwa Niebieskiego. Nie, nie. Pewnie może spotkałem tego dominikanina jeszcze może nie raz w życiu, bo u nich tam bywałem, ale nigdy się nie przyznał. <laughs> Więc ma tym większą zasługę, że to wszystko zrobił anonimowo. Tak. Taki sam moment w życiu miałem, wyobraźcie sobie, dziesięć lat temu, dziesięć lat temu prawie przed sakrą biskupią. Wiadomo, biskup przed sakrą jedzie sobie na rekolekcję, ja się zamknąłem u kamedułów na Bielanach. Siedziałem sobie tam tydzień, wchodząc w ich rozkład dnia, wstając tam o porze niewyobrażalnej. I kluczowy moment tych rekolekcji to był taki moment, kiedy poczułem się naraz dramatycznie oskarżony przez szatana. Bo mówiłem wam, jak jesteś grzesznikiem, to masz, masz oskarżyciela. I ja miałem w tych rekolekcjach taki moment, miałem poczucie, że szatan stoi przede mną i mówi mi, co ty robisz? Przypatrz się swojemu życiu. Jakim prawem sięgasz po biskupstwo? Jak w ogóle śmiesz? Zobacz wszystkie swoje grzechy. Zobacz. To cię nie przeraża? Wszystkie grzechy z całego życia stały mi przed oczami.
Jakby nie Duch Święty, to mielibyście innego arcybiskupa w Łodzi. I, i szukałem odpowiedzi. I ta przyszła nie, tym razem nie od spowiednika, tylko wprost od Pana. Robiłem skrutację Pisma Świętego. Nie wiem, w jaki sposób trafiłem na trzeci rozdział Zachariasza. Do dzisiaj mam zakładkę w mojej Biblii. Jest założony ten trzeci rozdział Zachariasza. I nie przełożę tej zakładki. Tam jest taka scena, kiedy przed Bogiem stoi kapłan Jozue, arcykapłan, ubrany w strasznie brudne szaty, splugawione, zabrudzone. I przy nim stoi szatan i go oskarża o wszystko, co możliwe. I ja się w tym Jozuem odnajdywałem w stu procentach. I tam jest, to jest jeden z najkrótszych rozdziałów Pisma Świętego w ogóle. Możecie przeczytać go sobie w domu, tam kilkanaście wersetów jest. I kiedy, kiedy szatan oskarża tego arcykapłana, właśnie takiego z, do końca zabrudzonego, zbrukanego, to Bóg mu mówi: ucisz się. Można by pewnie nawet przetłumaczyć: zamknij się. I woła aniołów i każe ubrać tego e, arcykapłana w nowe szaty. I mówi: ja go wybrałem. Ja go wybrałem. Więc to są takie dwa momenty w moim życiu duchowym, których nigdy nie zapomnę, bo e, miałem takie poczucie, że Pan stanął przy mnie w moim grzechu, szanując mnie do samego dna, do samego końca. I tak myślę, że jeśli, jeśli mnie było dane cokolwiek zrozumieć z miłosierdzia, to były te dwa momenty. One mi się bardzo kojarzą z tym, co napisał Jan Paweł drugi w Reconciliatio et Penitentia, napisał o sakramencie pokuty. Mianowicie, że ten sakrament, jak się na niego patrzy z zewnątrz, nie? Tak jak, nie wiem, ktoś by teraz przystępował do spowiedzi i patrzysz na to z boku, no to ci się wydaje, że to jest coś, co straszliwie upokarza, nie? No idziesz yy, z czymś, no nie, nie ma generalnie powodu do chwalenia się, tak? Zrobiłem w życiu rzeczy straszne, idę z nimi, mówię je do księdza, którego nie znam, a jak go znam, to jeszcze gorzej.
Trudno sobie wyobrazić bardziej upokarzającą czynność. Tak pisze papież Jan Paweł drugi. Mówi, ale ci, którzy nie oglądają spowiedzi z zewnątrz, tylko mają jej doświadczenie od środka, nie mają doświadczenia upokorzenia. Mają doświadczenie odzyskiwania godności. Bo to jest taki moment, sakrament pokuty, w którym możesz na moment popatrzeć na siebie oczami Pana Boga i zobaczyć siebie tak, jak cię widzi Bóg. A Bóg cię szanuje. Bóg cię nigdy nie sponiewiera. Bóg cię zawsze dźwignie. Bóg ci zawsze powie, wierzę ci. Bóg ci zawsze powie, potrzebuję ciebie. Nie, mimo twoich grzechów. Ostatnia refleksja, bardzo krótka, rozgadałem się, ale wina jest prałata, bo powiedział, że ma być świadectwo. I czy to jest praktyczne? Bo może powinienem mówić świadectwo o tym, jak się praktycznie czyni miłosierdzie. Więc chcę wam powiedzieć, że to jest bardzo praktyczne. To jest bardzo praktyczne. Dlatego, że takie doświadczenie miłosierdzia, jakie nam daje sakrament pokuty, jest czymś, co też Jan Paweł drugi lubił nazywać doświadczeniem źródłowym. Doświadczeniem źródłowym. Ostatecznie, tak naprawdę problemy między ludźmi, najgłębiej rzecz biorąc, biorą się z grzechu. Wcale nie tylko stąd, nie wiem, że ktoś jest bogaty, a ktoś jest ubogi, a komuś się tam życie nie udało, a ktoś jest chory, drugi jest zdrowy. To nie są problemy. Problemy między ludźmi wywodzą się najgłębiej, źródłowo się wywodzą z grzechu. I jak się nie uleczy tej rany tak głęboko, to się ją klajstruje z zewnątrz. Nie, przez chwilę mamy poczucie, że ładnie wygląda, ale problem zostaje problemem. Trzeba sięgnąć do dna problemu, a takim sięganiem do dna problemu jest sakrament pokuty pojednania. I to jest sakrament, który sięga korzenia zła i, i nas właśnie w tym korzeniu uzdrawia. I mając to doświadczenie, Pewnie wtedy przez, stajemy się inni wobec, wobec ludzi, w stosunku do, do innych ludzi, stajemy się inni. Przestajemy osądzać, przestajemy potępiać, zaczynamy wybaczać, zaczynamy rozumieć, zaczynamy pomagać. Więc to jest, to jest bardzo potrzebne doświadczenie. Nie? Jak, jak masz kłopot z wybaczeniem komuś, albo jak masz kłopot ze świadczeniem miłosierdzia, to przejdź się do spowiedzi. Zobaczymy, czy kłopot nie zniknie. Stawiam dziesięć do jednego, że zniknie. Amen.